Czuję w sobie spokój, głęboko oddycham. Z kolejnym wdechem oczy zamykam. Z wydechem cały stres się wyzwala. Na rozluźnienie sobie pozwalam. Do swojego wnętrza uwagę kieruję. Tam spokój i miłość odnajduję. Moje serce na tę chwilę czekało. Rytmem miłości mnie powitało. Z nad mojej głowy złote światło spływa. Całe moje ciało czułością obmywa. To światło to miłość, troska, ukojenie, uzdrawiającej mocy odrodzenie. Moc uzdrawiania we mnie się aktywuje. Każdą część w ciele czule obejmuje. Czuję, jak miłość subtelnie mnie przenika, w każdą komórkę ciała wnika. Uczucie miłości w dół powoli spływa, miękko i łagodnie moje ciało opływa. Otacza moje serce delikatnością, wypełnia leczniczą, czystą miłością. Moje serce się otwiera i miłość przyjmuje. Uczucie ciepła kontrolę przejmuje. Czuję się bezpiecznie, wypełniona miłością, zharmonizowana jej czułą obecnością.
Słowa pełne miłości w głębi serca słyszę, przenikają subtelnie otaczającą mnie ciszę. Jestem w Tobie, poczuj to połączenie. Otwórz się na pełne wewnętrzne uzdrowienie. Bardzo Ciebie kocham i miłością otaczam. Błędy z przeszłości zawsze Ci wybaczam. Tam, gdzie czujesz ból, ja to miejsce uzdrawiam. Bezwarunkową miłością Twoje rany naprawiam. Emocjonalne blizny zostają otulone z troską, bez pośpiechu, miłością wypełnione. Tam, gdzie był smutek, tam miłość dociera. Łzy bezsilności z mych oczu ociera. Niewidziane emocje na nowo odnajduję. Bezwarunkową miłość im teraz przekazuję. Widzę, jak miłością się wypełniają, otoczone światłem teraz się uwalniają. Wspomnienia, które w ciele się zablokowały, mocą miłości otoczone zostały. Miłość je otula, wsparcie im daje. Teraz w moim ciele lekkość nastaje. W przestrzeni tej miłości wszystko się uzdrawia. Tam, gdzie nadal boli, moja miłość się zjawia. Całe Moje ciało tę miłość przyjmuje. Piękna transformacja się dokonuje. Nie muszę nic robić, po prostu jestem. Tworzę dla siebie terapeutyczną przestrzeń w każdej potrzebie do tej chwili powracam. Uczucie miłości w sercu przywracam. O każdej porze ten proces postępuje, a ja z dnia na dzień coraz lepiej się czuję.